Dzień dobry, moi drodzy, piękny, słoneczny dzień. Jako że futbol to nie są tylko przepotężne mecze, gigantyczne kluby i bajońskie sumy zarabiane przez piłkarzy. My dzisiaj udajemy się na mecz trzeciej ligi, grupy drugiej, gdzie Cartusia Kartuzy na pięknych, malowniczych Kaszubach podejmie Vinetę Wolin. No i zobaczymy, jak lokalna społeczność w mieście Kartuzy, które są nazywane stolicą Kaszub, żyje i wspiera swój klub. Także zapraszamy z nami na ten odcinek.
Słuchajcie, jako że mamy dzisiaj 8 marca, to dla żeńskiej części naszej widowni życzymy wszystkiego najlepszego, pociechy ze swoich facetów, no i pięknego futbolu po prostu do oglądania. I co ty, Olek, jeszcze dodasz?
Przede wszystkim, no jako że piłkę nożną odmieniamy w rodzaju żeńskim, no to uwierzcie nam, że naprawdę nasza sympatia do kobiet jest tym mocniejsza. Także, tak jak mówię, wszystkim paniom wszystkiego dobrego, dużo zdrówka, a resztę, drogie panie, proszę sobie same wziąć od życia, bo jesteście wspaniałe. Także dziękujemy wam za wszystko, no i wszystkiego dobrego jeszcze raz. Tutaj już wychodzą dzisiejsi herosi na boisku. Cartusia Kartuzy, Vineta Wolin. Ciekawostka jest taka, że przed stadionem jest baner i było napisane Winieta, a to jest Wineta, czyli dobrze mówiłem. No i zobaczymy, co się dziś w trzeciej lidze wydarzy. Nabite trybuny niekoniecznie, ale lokalnie przyszli kibice. No i oczywiście czekamy na rozpoczęcie meczu. Proszę Państwa, no tutaj szarża Vinety Wolin, ale akcja zastopowana w zarodku. Mecz się zaczął, druga minutka. Także no tutaj stadionik, jak widać, troszeczkę ludzi przyszło. To jest pierwsza runda, pierwsza kolejka rundy wiosennej. No i jak to się dzisiaj skończy, no to musimy poczekać 90 minut. To jest bilecik na stadion Kartuzji, ulgowy 5 zł, normalny za dyszkę. Uważam, że cena uczciwa, bo no, spotykałem się z dziwnymi cenami biletów na mecze trzeciej ligi, jak sobie tutaj jeździłem regionalnie. No wiadomo, my jakby stacjonujemy w Gdańsku, to tą pomorską, czy też trochę warmińsko-mazurskiego zwiedzamy. Także uważam, że naprawdę ta kwota super, naprawdę rozsądna cena, bo uwierzcie mi, że bywało tak, że za 25 zł był normalny bilet na trzecią ligę, to już uważam, że jest gruba przesada. Nie będę mówił gdzie, wyjdzie w praniu. Dzieje się, moi drodzy, na boisku w Kartuzach naprawdę mecz w dwie strony. Tutaj pan ochroniarz, prywatnym ochroniarzem Roberta De Niro też jest w życiu codziennym. Także gość naprawdę nie w ciemię bity, zna się w swojej branży i swojej robocie. Pozdrawiam pana ochroniarza.
Słuchajcie, ostatni mecz między Kartuzami a Winetą skończył się 3-1 dla Kartuz. Mamy teraz 20 minutę, jest 1-0 dla Kartuz. Jak się skończy, nie wiem, ale myślę, że patrząc na przebieg meczu na razie, myślę, że Kartuzy dominują. I myślę, że dzisiaj też może być podobny wynik paść. Jak myślisz, Olek?
Mamy szczęście do ładnych bramek ostatnio z dystansu, tak jak było w Bratysławie. No, powiem wam szczerze, że brameczki z dystansu chyba się nas trzymają. A jaki będzie wynik? Szczerze, nie śledzę trzeciej ligi za bardzo, jeśli chodzi o takie siedzenie i klikanie w niej, ale no na początku no lepiej wygląda Kartuzja. Także wydaje mi się, że oni wygrają, też grają u siebie. Jest to pierwszy mecz właśnie nowej rundy, więc myślę, że też jest jakaś motywacja przed swoimi kibicami, którzy pojawili się dzisiaj właśnie na tym stadionie. Rozdawanie wizytówek na niższych ligach, naprawdę fajna sprawa, także działamy też z marketingiem. U nas tylko agresywny marketing hardkorowy, bo tylko taki się liczy. O, ale przelot. Moi drodzy, 2-0 dla Kartuzji w tym momencie bramkę strzelił Oktawian Skrzecz. No, czyli to był taki talent polskiej piłki, który grał kiedyś w młodzieżówkach Schalke 04 Gelsenkirchen, także no, zapowiadał się fajnie, a teraz gra w Kartuzach. Tutaj catering stadionowy w Kartuzach, karkóweczki, szaszłyczki, kiełbaski. Tutaj wy jeździcie ogólnie po jakichś tam różnych miejscach, czy tylko tutaj?
Generalnie niedługo mamy trzecie urodziny, tak coraz bardziej ruszamy w trasę, tak po powiecie bardziej, nie?
Aha, tutaj regionalnie mam rozumieć.
Tak, dokładnie.
Dobra, no to co, testujemy.
Jeszcze wpadnijcie do mnie do lokalu na pizzę.
Tutaj macie ceny. A gdzie macie lokal?
No, 3 maja 13.
Dobra, no to jak będziemy... Proszę Państwa, szaszłyczek u mnie wjechał.
U mnie wjechała Gięta.
U Skolsa co?
Wjechała Gięta za 15 zł, bardzo dobra cena.
Ja za 23, ja ogólnie uważam, że szaszłyk to jest takie danie, które można bardzo łatwo skiepścić, ale próbujemy. Uroki niższych lig 10 na 10, serio. 23 zł, mięciutkie mięsko, super zgrillowane warzywka. No a Skols mówi, że też kiełbaska rewela, nie?
Naprawdę, no kiełbaska grillana przy takiej aurze jak dzisiaj. Piękna pogoda, 15 stopni, bułeczka świeżutka, kiełbaska.
Wszystko się tu zgadza. Trzecia liga w Kartuzach, warto przyjechać. Też zwierzęta też oglądają futbol, także jest dla wszystkich. 38 minuta, 3-0, no zespół Vinety Wolin tam na początku coś próbował, ale no to nie, to jest w ogóle walka Dawida z Goliatem.
Słuchajcie, może się skończy tak samo jak ostatnio byliśmy na ruchu, że 5-0 było dla Wisły. No ostatnio dużo bramek mamy ładnych, ale tylko jedna, ale jaka?
No, tylko w Bratysławie była jedna, ale za to jaka? No, hokejowy wynik się szykuje. Drużyna Vinety ogólnie miała nie przystąpić do rundy wiosennej, ponieważ były tam jakieś problemy i perturbacje finansowe. Natomiast jednak są, ale grają małolaci, średnia wieku dzisiaj Vinety na boisku to jest 18,5 roku, więc naprawdę młodzi ludzie grają dzisiaj w tej drużynie.
Moi drodzy, my już w drodze powrotnej zajedziemy jeszcze w jeden fajny punkt, który lubię w tym mieście, bo moja profesja jako przedstawiciel handlowy na co dzień też pozwala mi trochę zwiedzać województwo pomorskie. 4-0, mecz za sekundę się kończy. No co, mecz bez historii, ale piękna pogoda, wspaniały catering i myślę, że jednak niższe ligi są warte uwagi, dlatego też jesteśmy tutaj i dziękujemy Wam za to, że byliście z nami. Zapraszamy na kanał i do subskrybowania. Pozdrawiam. Kochani, jesteśmy już po meczu, 4-0 dla Kartuzji, także Vineta Wolin zmiażdżona, no ale tak jak wspominałem, problemy ze składem, problemy finansowe, fajnie, że byli, że przyjechali. Za nami jeziorko w Kartuzach, ja już, że tak powiem, trochę to miasto pozwiedzałem ze względu na moją profesję przedstawiciela handlowego, no i zwiedzam sobie pomorskie i taka mikroturystyka też jest dla mnie ważna. Wrażenia dzisiaj z meczu, mój kompanie wspaniały.
No myślę, że największe wrażenie zrobił na mnie catering, naprawdę przepyszne jedzenie. I szaszłyki, karkówka i kiełbaska. No teraz pozostaje mi wypić pyszną lemoniadkę z Lidla, Freeway, polecam, z 2 zł. Pyszna.
Product placement zrobiony, za nami, tak jak mówię, jeziorko, chyba klasztorne ono się nazywa. Potwierdzimy to. Tutaj napiszemy pod spodem, co? Moi drodzy, no wiosenka przyszła, mamy nadzieję, że już z nami zostanie. Dziękujemy za ten odcinek, zapraszamy do suba i do pozostawiania łapek w górę, a ja lecę dalej i czekajcie na kolejne materiały, bo będzie się działo. Pozdro!